Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku programowanie w Basic. Dzisiaj kończymy niejako temat sygnalizatora świetlnego. W zasadzie nie będzie to już odcinek o sygnalizatorze świetlnym, a bardziej o duszkach, tak? Czyli taki trzeci odcinek z serii takiego tryptyku o sygnalizatorze światła. Kończymy już w zasadzie jeszcze ukłonem w stronę tutaj duszków. W poprzednim odcinku pokazywałem właśnie spreparowanie dwóch okręgów, dwóch kół właściwie, dwóch kółek przy pomocy czterech duszków. Tak? Dwa pierwsze duszki tworzyły dwa pierwsze, nazwijmy to, półkola sygnalizatora czerwonego i zielonego dla pieszych i dwa kolejne duszki, dwa drugie półkola sygnalizatora czerwonego i zielonego dla pieszych. Listing, przypomnę, wyglądał mniej więcej tak. Oczywiście nie mieści się na jednym ekranie. Natomiast dzisiaj chciałem jeszcze spróbować dokonać takiej malutkiej konwersji właśnie tych duszków z podwójnej rozdzielczości na pojedynczą rozdzielczość. Myślę, że taki skondensowany tutaj przykład użycia tych czterech duszków jest czymś w rodzaju, może być czymś w rodzaju takiej ściągawki dla osób, które sięgają po duszki, bo tu mamy praktycznie wszystko. Tu mamy jaki połk decyduje, czy właśnie będzie to rozdzielczość pojedyncza czy podwójna. No tutaj mamy tą podwójną, czyli tą mniej precyzyjną. Tutaj mamy obliczanie PM base i ile musimy odjąć. No tutaj w trybach różnych graficznych będą różne wartości, więc nie jest to jakby taka ściągawka idealna. Natomiast no teraz na przykład jak będę to przetwarzał na pojedynczą rozdzielczość, to też pojawi się inna wartość, co też już może tutaj pomóc. Tutaj mamy połk, w którym trzeba umieścić ten PM base, czyli ten jakby adres startowy, nazwijmy to. I tutaj <clears throat> mamy właśnie obliczanie tego miejsca, tej przestrzeni, w której będą się te duszki nam rysować, znaczy gdzie je możemy zaprojektować. Musimy tutaj wyczyścić ten fragment pamięci obliczony właśnie tu wyżej. Następnie już możemy się zająć po prostu projektowaniem duszków. Odpowiednie właśnie tutaj miejsca od do, prawda? Oznaczamy tutaj jeszcze wartości jakby po Y, gdzie one mają się pojawiać, żeby nie pojawiały się od samej góry ekranu, tylko gdzieś powiedzmy niżej, ten jeszcze niżej, ten znowuż tutaj to jest to drugie półkole, tutaj gdzie jest to 768, to jest ten trzeci duszek i czwarty duszek. No i w zasadzie to jest wszystko, bo jeszcze mamy tutaj połki, które jakby sterują kolorami tych czterech duszków, to też jest cenna rzecz. Na początek jednak chcę dokonać małej modyfikacji. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli ja zrezygnuję z tego czyszczenia pamięci, tutaj z tego czyszczenia pamięci w tym obszarze od 512 do 1024, tak? Plus to PM oczywiście, czyli to jest jakaś wyższa wartość. Jak to zrobić, żeby pominąć jakby tą część linii? Oczywiście zakomentujemy ją poprzez wstawienie tutaj rem. Oczywiście programiści zalecają czyszczenie tego obszaru pamięci. Natomiast czy stanie się coś złego, jeżeli ja nie wyczyszczę tego obszaru pamięci? No, jeśli faktycznie już coś tam wcześniej robiłem, to może pojawić mi się jakiś śmieć, prawda? Natomiast w zasadzie, zobaczmy, w zasadzie nie powinno się tutaj nic specjalnego wydarzyć. Po prostu szybciej mi się duszki pojawiają, tak? Ponieważ ta pętla zajmuje też troszeczkę czasu i generalnie jakoś tam wpływa na prędkość wykonywania się programu. No to teraz przejdźmy do tej najważniejszej części dzisiejszego odcinka. Będziemy krok po kroku zamieniać tą rozdzielczość podwójną w tym samym trybie graficznym, czyli trybie siódmym, na rozdzielczość pojedynczą. I zobaczymy, jaki to przyniesie efekt. Musimy zacząć od linii 60, gdzie mamy ten słynny połk 559 i po przecinku parametr 46. On określa nam tą rozdzielczość podwójną, natomiast rozdzielczość pojedynczą określa parametr 62. Teraz musimy jeszcze PM Base zmienić, ponieważ właśnie różne wartości odejmujemy od pika 106, można tak powiedzieć, w różnych trybach graficznych i przy różnych rozdzielczościach. Jest taka specjalna tabelka, którą może w postprodukcji za chwilę pokażę, powinna się tutaj właśnie pojawić.
I właśnie ta tabelka pokazuje nam, ile musimy odjąć w każdym trybie graficznym, znaczy w każdym, no w tych zaprezentowanych tutaj, no w zasadzie są wszystkie w tych trybach graficznych, ile musimy odjąć dla pojedynczej rozdzielczości i dla podwójnej. I tak jak tutaj było widać, to zmieniamy z 24 na 32. I umieszczamy w tym samym połku co poprzednio. Czyli zatwierdzam tą linię. Już w tej linii mamy dokonane zmiany. I teraz obszar właśnie Play Missile. Tutaj mamy to przemnożenie. Na razie zostawię tutaj to czyszczenie pamięci jako komentarz. Nie będę czyścił tej pamięci w ogóle. I zobaczymy, co się stanie. Natomiast tutaj zmienię mimo wszystko, bo później usunę ten komentarz, tak? I będzie to czyszczenie pamięci. Więc tutaj muszę zmienić, ponieważ w rozdzielczości podwójnej pierwszy duszek zaczynał się właśnie od tej wartości PM plus 512, a pierwszy duszek w pojedynczej rozdzielczości zaczyna się od PM plus 1024. I czyścimy, oczywiście teraz na razie nie czyścimy, może tak to zrobię, plus 2048. Tak, te duszki w pojedynczej rozdzielczości zajmują aż cały 1 kilobajt pamięci. Ok, możemy zatwierdzić tą linię. W linii 80 właśnie musimy zmienić właśnie ten moment, w którym startuje pierwszy duszek, tą przestrzeń, właśnie z 512 na 1024, bo od tej linii po Y PM plus 1024 to będzie na samej górze trybu graficznego, to znaczy ekranu, a jeżeli dodam do tego jakąś wartość, to oczywiście obniży mi się początek tego mojego duszka, tak? Nie będzie od samej góry się rysował. W następnej linii nic. Czytanie danych jest tak jak było, tu nie zmieniamy, to też będą takie okręgi, tylko zwróćcie uwagę, że w pojedynczej rozdzielczości nie będą to okręgi, tylko takie elipsy, no bo właśnie ta pojedyncza rozdzielczość, to te piksele są takie spłaszczone jak w trybie 15, a nie jak w trybie 7 takie kwadraciki. I teraz przechodzimy do następnego duszka i to będzie z 640 na 1280.
Plus tutaj 48, tutaj nie zabezpieczyłem, plus 48, tak? Bo ma się to drugie półkole niżej narysować. Ok, nie przesunąłem kursora. O, wszystko gra. Przechodzimy dalej. Czytanie danych pozostaje bez zmian i w 140 linii z 768 zamieniamy na 1536. To jest kolejna początek przestrzeni dla następnego duszka. I tu mamy dodać 23, żeby drugie półkole mi się na tej samej wysokości co to pierwsze rysowało, tam w zerowym duszku. Czytanie danych bez zmian i ostatni duszek zaczyna się na pozycji, moi szanowni oglądający, na pozycji 1792. I powiem tak, jeżeli niczego tutaj nie nawywijałem, to powinno wszystko działać. Ponieważ dalej znowu mamy czytanie danych, a później przechodzimy już do kolorowania tych duszków i kolory powinny być takie same. Pamiętajmy jednak, że mam tutaj w linii 70 niewyczyszczoną pamięć, tą poprzednią. Tak? No zobaczymy, czy to w jakiś sposób nam wpłynie na czystość ekranu i w ogóle takie tam. No zobaczmy. No nie wpłynęło, ale zobaczcie, tak jak powiedziałem, te nasze kółka zamieniły się na elipsy i jeszcze zwróćcie uwagę, że są wyżej, tak? Czyli tak naprawdę musiałbym jeszcze dwukrotnie zwiększyć te wartości plus 23 plus 48 bodajże, tak? I wtedy ta elipsa zaczynałaby się czerwona w miejscu, gdzie czerwony, że tak powiem, okrąg, gdzie czerwone kółeczko tego sygnalizatora świetlnego dla no, samochodów. Tak to właśnie wygląda. Zerknijmy jeszcze raz na listing, tak żebyście mieli coś w rodzaju takiej ściągawki. Czyli zaczyna się zabawa tutaj od 60 linii. To jest połk pojedynczej rozdzielczości. Tu mamy obniżenie tego początkowego adresu pamięci. W ten połk musimy to wbić po prostu tą wartość. Następnie liczymy ten punkt startowy. No i czyścimy tą pamięć. I teraz właśnie jeszcze tutaj dokonam tego czyszczenia pamięci. I zobaczycie, o ile dłużej będę czekał na te duszki.
Zerknijmy. Tak, i czekamy. No i dopiero się pojawiły. Warto mimo wszystko tą pamięć wyczyścić, ponieważ tutaj w miarę szybko to wszystko działa. No, oczywiście jesteśmy na emulatorze, natomiast w prawdziwym Atari będzie podobnie, może minimalnie wolniej i nie jest jakby długi czas oczekiwania, dlatego myślę, że warto dla pewności wyczyścić ten obszar, ponieważ jeżeli cokolwiek innego robiliśmy na podobnym czy tym właśnie obszarze pamięci, to wyskoczą nam różnego rodzaju śmieci. Na koniec jeszcze zerknijmy na listing, ponieważ my tak naprawdę możemy sprawdzić, czy ten obszar pamięci jest przez coś zajęty, czy nie jest przez coś zajęty, czy tam są jakieś śmieci, czy jakieś inne wartości. Ponieważ jeżeli ja tylko muszę tutaj przejść do trybu z okienkiem tekstowym, jeżeli ja zrobię coś takiego w tym miejscu, PM obliczamy i teraz tak, dla J równego PM plus 1024 to PM plus 2048 i zamiast jakby czyszczenia tego obszaru, ja sobie tutaj, słuchajcie, bo mam J,0, czyli wyzerowanie tego, tak? A tutaj wpiszę sobie print J, może tak, średnik, w cudzysłowiu spację, średnik, to powinny mi się pisać pewne wartości, które właśnie w tych komórkach się znajdują. I teraz oczywiście ja tam nie powinienem mieć czyściutko, będą tam śmieci, znaczy śmieci, będą tam właśnie, będzie tam właśnie, już pokazuję co, będzie tam właśnie to, co jest w tych date'ach. Nie wiem, czy to będzie widoczne, a nie, date'y są na samym końcu. To, co jest w tych date'ach. W pewnym momencie pojawi mi się 3, 15, 31 i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym miejscu pojawi mi się jeszcze 192, 240. No to zobaczmy. Aha, nie widać nic. Dlaczego? Dlatego, że kolorystyka jest taka sama. Dobra. To mój błąd. No to musimy zmienić kolorystykę. Zmienimy ją w tym miejscu.
Na samym początku 710 zrobimy 10 i zobaczmy. Źle to napisałem, bo mi się po prostu generują te adresy, a nie ich reprezentacja. Czyli nie to ma być print j, tylko print peek od j oczywiście. No jasna sprawa. Trochę już na żywioł lecimy, bo ja nawet nie planowałem tego tutaj rozszerzać o to, ale to myślę też ciekawa rzecz. Czyli to będzie print i tutaj zainsertujmy p i i k i teraz od j, tak, żeby to dobrze zrobić, tak, peek od j, tak, bo my tylko odpytujemy, jaka wartość tam w tym połku siedzi. No i sprawdźmy to. No i przez chwilę były zera, potem jakieś... O, i znowu, tak, moglibyśmy sobie to tutaj jeszcze, tak, bo 4 razy się nam one pojawiają, te elementy. To może jeszcze raz. I będziemy stopować. Tak, pojawia nam się to 3, 15, 31, 63, tak. Na początku jest trochę zer. Tych zer jest 23 bodajże, ponieważ tam dodałem 23 do tego obszaru, gdzie startowy jest ten duszek. Prawda? Widać te wartości. Teraz będą zera. Tak trochę stopuję. O, i znowu 3, 15, 31, bo drugie to niższe półkole mi się rysuje, tak? Tak samo. I potem znowu będzie trochę dłużej obszaru zerowego. O, i tu zagapiłem się. Już przeleciało mi drugie półkole. Mam nadzieję, że zdążę odpowiednio zatrzymać. O, zagapiłem się i nie zdążę. I tu jest to drugie półkole na dole, tak? Jak dolecimy do samego końca, tak, to program dalej będzie się wykonywał już normalnie, tylko tutaj z kolorystyką będzie coś nie tak przez chwilę, ponieważ właśnie kolorystyka, o, teraz mi tutaj zniknie. O, <laughs> i tak będzie to wyglądać. Także słuchajcie, moi drodzy, trochę zmian było. No i myślę, że przydatna taka pigułeczka dla osób, które chcą sobie ten, że tak powiem, temat z duszkami rozszerzyć. O, tu jest w zasadzie clue całego naszego odcinka. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!